Cześć, z tej strony Aqua Dami. Serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie o kostce 30 litrów. Jak widać, jest ona troszeczkę zaniedbana. Akurat temu akwarium nie miałem tutaj czasu poświęcić. Chcę to zmienić i zrestartuję tą kostkę. Będzie ona typowo akwarium roślinnym z dodatkiem rybek. Jeszcze nie wiem, czy to będą te same co tutaj, czy inne. Natomiast aktualnie tutaj pływają gupiki, rasbora plamista, rasbora galaksji i chyba nic więcej. Przez jakiś czas tutaj pływały też pielęgniczki Ramireza, ale przyniosłem je do akwarium obok, do 112. Jak widać, tutaj też korzeń się moczy, on tutaj docelowo nie będzie, będzie w 112 również, ale jeszcze wypływa, a tutaj akurat zahaczyłem go o filtr i się moczy, nie wypływa. No jak widać, tutaj akwarium jest zaniedbane, roślinki nie rosły. Ogólnie akwarium jest na podłożu aktywnym, już nie pamiętam jakiej marki, ale no woda tutaj jest kranówka, więc podłoże aktywne, kranówka. Ciężko było utrzymać parametry, tak naprawdę nie mierzyłem też za często tych parametrów. Teraz po restarcie chcę to zmienić, kontrolować dokładnie, jakie pierwiastki znajdują się w wodzie, aby to akwarium miało ręce i nogi, żeby w miarę wyglądało reprezentacyjnie, ponieważ no, taki układ tych roślin ledwo rosnących no nie podoba mi się. Te glony na tylnej szybie to masakra po prostu. Aż tak źle już dawno nie miałem z akwarium. Reszta akwariów, czyli pozostałe cztery, no jak najbardziej fajnie to wygląda bez glonów, ale to kompletnie nie wyszło. Tu jeszcze zauważyłem, że gupiki mi się okociły, więc no jakiś taki miły akcent na koniec tego akwarium. Jak będzie wyglądać to akwarium po restarcie? No zobaczymy. Pokażę Wam za chwilę, jak to, co kupiłem do nowego akwarium. Więc chwila przerwy i już Wam pokazuję moje zakupy.
A więc tak prezentują się moje zakupy. Na pierwszym planie widać podłoża, tam dalej jest filtr RO, uzupełnienia do testów wody, ponieważ mi się pokończyły oraz straciły ważność aktualne. Tutaj po lewej stronie ta biała buteleczka to jest mineralizator właśnie do wody RO. Tam dalej też kawałek tej czarnej buteleczki. To akurat nie jest zakup do 30, tylko do 112. Jest to preparat na glony, ale to może potem powiem. Na początek chciałem Wam powiedzieć właśnie o podłożu. Podłoże będzie się składać z substratu, który układa się pod podłożem. Substrat firmy Tropica. Jest to litrowe opakowanie, które akurat starcza na kostkę 30 litrów. Tutaj z tyłu jest też potwierdzenie od producenta. Taka opcja jest w miarę sensowna, bo jest to dosyć tanie i fajne w utrzymaniu. Nad tym substratem będzie żwirek ceramiczny o kolorze czarnym, który Wam tutaj pokażę za chwilę, tylko go wyjmę. Żwirek jest już wypłukany, więc nie ma problemu z tym syfem całym. Jest on wyparzony, więc jest idealny, nie trzeba się z nim bawić. Fajnie się w nim sadzi rośliny, więc myślę, że nie będzie problemu z podłożem. Taka paczka ma około 2 kg, więc te trzy paczki, które tu zakupiłem, myślę, że spokojnie starczą razem z tym podłożem. O, zaraz tu zobaczymy, co mamy. Tak, no tu mam jeszcze mineralizator firmy Growise. Ma bardzo dobre opinie. Taka buteleczka powinna mi, no, myślę, że pół roku, jak nie dalej, starczyć. Może przy zakładaniu akwarium opowiem Wam coś więcej. Szczerze mówiąc, no, myślę, że to będzie fajna sprawa. Tutaj płyn wskaźnikowy do indykatora. Powinno mi pokazywać, czy jest dość dwutlenku węgla, czy nie. Szczerze mówiąc, zobaczymy, co to będzie, bo dwutlenek węgla będzie z puszki podawany. Tutaj mamy jeszcze uzupełnienie testów pH w dwóch skalach NH3, GHKH, NO2, NO3 oraz żelazo. Mam jeszcze testy na potas, fosfor, magnez i wapń, ale te testy jeszcze mam, mają długą ważność, więc ich po prostu nie kupowałem.
Tutaj właśnie ten preparat na glony, firma Easy Life Alg Exit. Nie mam problemu z glonami na roślinkach, tylko na tle strukturalnym, więc myślę, że się nada akurat. Teraz Wam pokażę filtr RO. Kupiłem takiej firmy filtr RO. Nie jest to jakiś tutaj najdroższy zestaw, jeden z najtańszych. Miał bardzo dobre opinie, więc myślę, że się nada. Tutaj mamy membranę. Wziąłem tutaj membranę 100 GPD, czyli ten przepływ wody, prędkość uzupełniania powinna być w miarę sensowna. Co tu mamy dalej? Wężyk oczywiście, żeby to wszystko tutaj połączyć, jak i również potrzebne rzeczy do przymontowania filtra, ewentualnie w szafce, czy też do ścianki w szafce. Ja osobiście nie będę tego nigdzie montował na razie. Będzie to taki mobilny filtr. Będzie on podłączony pod prysznic i będę go mógł w każdej chwili odkręcić, przykręcić przy podmianie wody, więc fajna sprawa. Tak wygląda filtr w całości. No, proszę bardzo. Nie jest on duży, fajnie złożony już przyjechał, więc tylko go trzeba będzie troszeczkę przepłukać i będzie można go już montować. Tak jak mówiłem, a tutaj jeszcze mamy taką złączkę. Filtr trzeba będzie za każdym razem, jak będzie już kończył swoją pracę, zamknąć go, żeby był obieg zamknięty, żeby nie wyschła membrana. A tu jest ta złączka, o której mówiłem, którą podłącza się do słuchawki, zamiast słuchawki prysznicowej, aby filtr można było w każdej chwili odłączać i podłączać. A tu zatyczki również, żeby nie wyschła membrana. I to tak naprawdę cały komplet, który otrzymałem w paczce. Także nic więcej tutaj nie ma. Myślę, że na ten moment to będzie wszystko. Cześć.